Witam serdecznie na kanale Moje EDC. Dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto noża automatycznego od firmy Ganzo, a konkretnie jest to model G7212GR. Na początek chciałbym podziękować Marcinowi, jednemu z moich widzów, który zdecydował się tutaj podesłać m.in. ten nóż do testów, tak jak podobnie też i kilkanaście innych, dzięki czemu mogłem właśnie dla Was to Ganzo zrecenzować. Na początek, jak zawsze, porównanie wielkościowe i zacznę tym razem od Victorinoxa 91 mm, model Tinker, Sanremo 710, Spyderco Delica 4, no i oczywiście Ontario Rat 1. Jak widać chyba tutaj na tym zestawieniu najlepiej, no nie jest to mały, przynajmniej pod względem długości, gdzie nie jest to krótki nożyk, no bo jednak jest tutaj dłuższy od Spyderco Deliki i w sumie niewiele mu też brakuje do osiągnięcia pułapu długości Ontario Rat 1. Tyle jeśli chodzi o porównanie wielkościowe. Teraz pora na plusy i minusy Ganzo G7212GR. Na początek oczywiście plusy. No i pierwszy z nich to jest cena, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę to, że mówimy tutaj o nożu automatycznym, a jego cena oscyluje gdzieś w granicy 80 do 100 zł, co jak dla mnie no jest naprawdę bardzo niską kwotą. Przypomnę, mówimy tutaj o nożu automatycznym, którego, że tak powiem, cała akcja, czyli otwieranie jest naprawdę niezłe. Jeśli chodzi o to klikanie, czuć to kopnięcie, jest moc tutaj w tej sprężynie, więc naprawdę pod tym względem jest nieźle. A cena, tak jak powiedziałem, 80-100 zł, więc za to idzie zdecydowany plus. Kolejny plus to jest bezpieczeństwo tego przycisku, czyli push button locka tak zwanego, czyli mamy tutaj przycisk, który odpowiada za zwolnienie głowni, wtedy sprężyna już robi resztę roboty. No i również po otwarciu jest to blokada, która nam po prostu tą głownię przytrzymuje w pozycji zamkniętej. Mówiąc o bezpieczeństwie, to chodzi mi tutaj o to, że naprawdę trzeba bardzo mocno i precyzyjnie w środek ten przycisk wcisnąć, aby nam się głownia otworzyła. Więc może tak, zaprezentuję. Już trochę wcisnąłem, nic tutaj się dalej specjalnie nie dzieje, dalej wcisnąłem jeszcze mocniej. Zobaczcie zresztą, jak ten przycisk teraz jest nawet poniżej linii tutaj rękojeści.
I dopiero kiedy go mocno wcisnę koniuszkiem palca, głownia nam się otwiera. Jest to o tyle bezpieczne, bo w porównaniu na przykład do recenzowanego przeze mnie wcześniej noża automatycznego, pierwszego, jaki miałem na tym kanale, czyli Bokera Kichona, no tutaj jeśli chodzi o to bezpieczeństwo, no to tutaj jest, że tak powiem, większe ryzyko, chociaż nigdy mi się nie zdarzyło, ale jest większe ryzyko moim zdaniem do tego, że nam się to otworzy, ponieważ tutaj już przy lekkim naciśnięciu, to co zresztą Wam pokazywałem w osobnym filmie, już nam tutaj głownia się wysuwa, już czubek sztychty jest, że tak powiem, ponad linią rękojeści i tutaj stwarza to pewnego rodzaju ryzyko. No tutaj tego problemu nie ma, więc jest to lepiej wykonane, przypomnę, w nożu za 80-100 zł, niż w takim Bokerze Kichonie auto, który kosztuje jakieś 200, 200 kilkadziesiąt złotych, więc tutaj zdecydowany plus za to idzie. Kolejny plus to jest jakość wykonania i oczywiście po raz kolejny odniosę się do jego ceny. Weźmy pod uwagę, że to jest jakość wykonania w nożu za około te 100 zł. Więc co do tej jakości, jeśli chodzi o spasowanie tych materiałów, tutaj nie ma tutaj praktycznie żadnych jakichś nierówności, nie ma tutaj jakichś elementów, gdzie palec mógłby mi się zaczepić, jakichś nierówności, niedoskonałości. Jedyną taką skazą na tej jakości wykonania, taką największą, jest brak centrowania głowni. No jest ona ewidentnie odchylona tutaj w stronę z klipsem. Tutaj, jeśli chodzi o spasowanie tego elementu zielonego, to jest tak, to będzie G10, czyli tej zielonej G10 z tym stalowym elementem tutaj przy piwocie. Też naprawdę jest to bardzo dobrze zrobione. Może nie idealnie, może nie perfekcyjnie, ale raz jeszcze przypomnę, to jest nóż za około 100 zł. Więc jak za tą cenę, ta jakość wykonania naprawdę jest dobra. Kolejny plus to jest Clips Deep Carry, czyli to, co ja osobiście lubię, powtarzam to przy okazji każdej recenzji noża, który właśnie taki clips ma. Tym bardziej, że tutaj mamy bardzo deep carry, no bo jak widzicie, jest to tak, tutaj ten clips jest tak zamontowany, tak wysoko, że w momencie, kiedy nóż wkładamy do kieszeni, znika nam praktycznie cały, wystaje nam tylko po prostu ten fragment klipsa i oczywiście zewnętrzna strona klipsa na zewnętrznej stronie kieszeni. Więc jeśli chodzi o ten clips Deep Carry, jak najbardziej również plus za to. Kolejny, ostatni plus to jest jego rozmiar. Konkretnie mam na myśli jego szerokość tutaj w tym miejscu, może w tej płaszczyźnie, bo no, nie trzeba tutaj jakoś specjalnie wytężać wzroku, żeby zauważyć, że po prostu ten nóż jest dosyć wąski. Dzięki temu dosyć wygodnie się nosi go w kieszeni. Nie zajmuje on dużo miejsca. Nawet jak ma głownię złożoną, która tutaj powiedzmy trochę wystaje, to dalej to nie jest naprawdę dużo miejsca. A tak przy okazji tutaj fajnie jest to wszystko zaoblone, więc też nie rani w momencie, kiedy sięgamy do kieszeni po coś, a nóż mamy właśnie w tej kieszeni. Też plus odnośnie tego wykonania, jakości wykonania.
No ale sam nóż jest wąski, może nie jest krótki, bo tak jak pokazywałem, bliżej mu długością do Ontario Rat jedynki. Zresztą porównajmy może sobie same rękojeści. No, mniej więcej jest na równi, więc w sumie niewiele mu brakuje, ale naprawdę jest wąski, dzięki czemu wygodnie się go przenosi, nie przeszkadza też w kieszeni, nie zajmuje też tam za dużo miejsca. Tyle jeśli chodzi o plusy, teraz pora na minusy. Pierwszy z nich to tak jak mogłem pochwalić klips za to, że jest to deep carry, tak niestety muszę zganić za to, że jest to klips jedynie w pozycji tip down. Większość chyba z ludzi, którzy noszą noże na co dzień, edecują je, w tym i ja, preferuję jednak pozycję tip up. Jest to po prostu wygodniejsze. <coughs> Przepraszam. Może też kwestia przyzwyczajenia, no ale fajnie byłoby mieć tą opcjonalność. Tutaj tego nie ma. Kolejny minus, również związany z klipsem, to są te wystające śruby, które no zabierają sporo tej wolnej przestrzeni, gdzie mogłaby nam się krawędź kieszeni zmieścić. <coughs> Ale przepraszam, to już któraś recenzja nagrywana dzisiaj. Mogłoby tutaj się tego miejsca być znacznie więcej, mogły te śruby być schowane głębiej. Nie jest to jakiś duży problem, ponieważ tej przestrzeni mimo wszystko tutaj jest dosyć, dosyć sporo, ale jeśli mamy grubszą krawędź kieszeni, no to trzeba ten nóż po prostu, tutaj nam się blokuje i żeby go wsadzić do końca, trzeba go po prostu dopchać jeszcze dodatkowo palcem, więc za to idzie minus. Kolejny minus to jest wspomniany wcześniej odnośnie jakości wykonania, brak centrowania głowni. Przypomnę, nóż za około 100 zł, więc nie jest to jakiś może duży mankament, ale jest. Kolejny minus to jest waga tego nożyka, jak na tą wielkość. Jest on dosyć ciężki. W sumie byłem trochę zaskoczony, że aż tyle waży. Zaraz Wam pokażę konkretnie ile. Mam tutaj 130 gram za nożyk, który oferuje, a może od razu zmierzymy, bo jeszcze w sumie nie mierzyłem, który oferuje głownię długości około 85 mm, no krawędzi tnącej mamy tu jest jakieś 82 mm. No generalnie można powiedzieć, że to wcale nie jest tak źle, jak te 130 gramów na 83 mm krawędzi tnącej, ale zauważcie, że ten nożyk, to co już wcześniej pochwaliłem, jest dosyć wąski. Jest no w sumie taki nie jest jakiś zbyt duży gabarytowo i spodziewałem się, że będzie jednak lżejszy, a kiedy go wziąłem pierwszy raz do ręki, kiedy nosiłem go trochę w kieszeni, mówię, kurczę, coś jednak jest trochę za ciężki ten nożyk, zwłaszcza tutaj, jeśli chodzi o tą stalową, tutaj ten stalowe elementy w okolicy pivota, przycisku, blokady.
No tutaj jednak trochę sporo wagi to dodaje, więc za to idzie ode mnie minus. Kolejny minus to jest taki aspekt negatywny ergonomii i tej jego prostej konstrukcji, tej takiej wąskiej budowy, a długiej, jest to, że tutaj nie ma żadnego jakiegoś zablokowania dłoni, palcy, żeby nam się nie ześlizgnęły na krawędź tnącą i jeśli będziemy robić coś, co wymaga właśnie jakiegoś takiego dźgania, tak, wbijania czubka tego noża w jakiś materiał, no to istnieje ryzyko, że nam się po prostu tutaj to palec nam się ześlizgnie na krawędź tnącą. Tym bardziej, że mamy tutaj ślisko, tak? Mamy tutaj śliską stal, nie ma tutaj żadnego jimpingu, żadnego podparcia dla kciuka, dla palca wskazującego, no nic, więc ryzyko jest tutaj większe. Kolejny, ostatni minus i to jest taki już mocno subiektywny, niektórzy mogą stwierdzić, że będę się czepiał, ale po prostu ten nóż nie wywołał we mnie żadnego entuzjazmu. I to jest w sumie chyba pierwszy folder, pierwszy nóż, który nosiłem i no muszę przyznać, że trochę się zmuszałem do noszenia go i używania na co dzień. Wiadomo, w imię testu, recenzji trzeba było to zrobić, odpowiedni czas go ponosić, poedycować, poużywać, ale robiłem to z takiego właśnie trochę przymusu i było to pierwszy raz jak do tej pory w historii mojego kanału, ponieważ ten nóż, jak go wyciągałem, to no dobra, no mam taki, no to utnę, zrobię tam to, co mam zrobić, przetnę, natnę, utnę właśnie nim, ale dobra, schowajmy go i pach do kieszeni z powrotem. No, jest to, tak jak powiedziałem, mocno subiektywne odczucie. Niektórym może się to podobać, ale no w sumie takie miałem wrażenie przez cały czas użytkowania tego noża. Nic się po tych tam bodajże 2 tygodniach noszenia go, nic się nie zmieniło. Dalej jest mniej ekscytujący i jeśli chodzi o automaty, to Boker Kihon zdecydowanie tutaj pod względem takiego, nie wiem, projektu, myślę, że tak, projektu i takiej frajdy z noszenia, przyjemności z noszenia, z użytkowania tego noża jest zdecydowanie lepszym nożem automatycznym niż Ganzo. Tyle jeśli chodzi o plusy i minusy. No i teraz pora na krótkie podsumowanie. Przede wszystkim to, co mnie mocno zaskoczyło i to na plus, to jest po pierwsze cena i jakie ona ma przełożenie na jakość, jaką otrzymujemy, a otrzymujemy naprawdę za bardzo małe pieniądze, naprawdę bardzo dobry nóż automatyczny. Szczerze moim zdaniem, jeśli ktoś nie obcował jeszcze z automatem, chciałby zobaczyć, jak będzie mu się taki nóż użytkować, jak będzie na co dzień się w przypadku jego właśnie sprawdzał, to myślę, że tutaj śmiało można zaryzykować, właśnie wybierając to Ganzo G7212-GR.
Ponieważ jest to nożyk niedrogi, solidnie wykonany, dobrą ma tutaj akcję, jeśli chodzi o otwieranie. Naprawdę ten kop jest mocniejszy niż w Bokerze Kichonie, tak przy okazji. Jakość wykonania, bezpieczeństwo tego push button locka, tego przycisku jest naprawdę duże. Tutaj nie ma się specjalnie czego obawiać. Naprawdę trzeba się mocno postarać, żeby ten nóż się przypadkowo otworzył. A w przypadku, kiedy ktoś zakupi i stwierdzi, że jednak woli noże manualne, no to nie będzie to duża strata, tak? Można go zawsze odsprzedać. Cena 80-100 zł, którą się za ten nóż zapłaciło, nie będzie jakąś dużą stratą moim zdaniem, więc to naprawdę, naprawdę, jeśli ktoś chce spróbować, mogę śmiało ten model Ganzo polecić, jeśli chodzi o wybór pierwszego noża automatycznego. Minusy? No owszem, są, wynikają chyba takiej, moim zdaniem, takiej ogólno, że tak to określę, ogólnej chińskości tego noża, czyli to, że klips jest tylko w pozycji tip down, nie można go nigdzie przełożyć, te śruby, to brak centrowania głowni, ale to są dalej moim zdaniem no takie mniejsze, większe, ale nie jakieś znaczące mankamenty. I przypomnę, no mówimy o nożu za około 100 zł cały czas. To jest nóż za około 100 zł i to jeszcze automat. Więc myślę, że tutaj nie ma co za bardzo wybrzydzać. Tyle jeśli chodzi o moją recenzję. Przypomnę, Ganzo G7212-GR. Jak zawsze dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.